Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na jubileuszowej loterii firmy AGROAS z okazji 30-lecia jej istnienia. Tadeusz Simiński, Wojciech Bałciak.
I najważniejsza osoba, Daniel Cupiak, prezes firmy AGROAS.
Serdecznie jeszcze raz Państwa witam. Mamy 19 grudnia, to trzeba powiedzieć, to bardzo dostojna chwila, jesteśmy pełni emocji. Szanowni Państwo, ważna informacja, mamy ponad 10 tysięcy aktywnych losów. Widzimy tą urnę, 10 tysięcy, nie pomyliłem się. Zanim rozpoczniemy, chciałbym przedstawić naszą szanowną komisję, która będzie czuwała nad prawidłowością całego losowania. Żeby się nie pomylić, żeby wszystko formalnie było tak jak trzeba, odczytam teraz imiona, nazwiska szanownej komisji. I tak, witamy panią doktor Beatę Venturę-Dudek.
Dzień dobry, witam Państwa. Będę miała dzisiaj przyjemność nadzorować tę loterię.
Witamy panią Adriannę Mazurkiewicz-Fornalik
Dzień dobry, witam Państwa.
oraz witamy pana Pawła Mazura.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zanim jednak przejdziemy formalnie do losowania, chciałbym w skrócie przypomnieć zasady tej loterii. Do loterii mogli przystąpić wszyscy klienci firmy, którzy wypełnili, podpisali formularz zgłoszeniowy. W loterii udziału nie mogą brać. I tu poproszę pana Pawła Mazura, żeby przeczytał nam skrót regulaminu.
W loterii nie mogą uczestniczyć osoby prawne oraz jednostki organizacyjne nieposiadające osobowości prawnej, podmioty gospodarcze oraz osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą, które będą kupować produkty w celu dalszej odsprzedaży, członkowie komisji nadzoru, zwanej dalej komisją, osoby wchodzące w skład zarządu organizatora, pracownicy, współpracownicy i przedstawiciele organizatora, w tym osoby zatrudnione na podstawie umowy o dzieło i umów zlecenie oraz małżonkowie, dzieci, rodzeństwo wszystkich wymienionych wyżej osób.
Ważne, losowanie odbywa się spośród uczestników, którzy dokonali zakupu w terminie od 11 kwietnia do 30 listopada tego roku. Do wygrania są aż 3 samochody Toyota Aygo X. Przechodząc do rzeczy, teraz przejdziemy do losowania 3 nagród. Każdy z tych losów ma szansę na wygranie jednego z 3 samochodów.
Zanim przejdziemy do losowania, odpieczętujemy urnę. Tadeusz, pomóż. Fizycznie losowania będzie dokonywała nasza koleżanka Magdalena. Ale zanim to się wydarzy, to proszę Tadeusza o... Tadeusz jest fachowiec od siana w naszej firmie, więc prosimy o dobre zamieszanie, żeby wszyscy mieli uczciwą, jednakową szansę.
Porobimy wszystko, żeby było maksymalnie transparentnie i uczciwie.
No, jest przezroczysta, to widać, że nic się nie dzieje.
Okej. Dobrze. Okej.
Ktoś nam tutaj...
Tutaj jakieś losy wypadły, więc one zostaną komisyjnie wrzucone. Wszystkie muszą mieć takie same szanse. Ja poproszę panów, pana Tadeusza o zdjęcie marynarki, niestety muszę pana poprosić. I tutaj pana prezesa o przesunięcie tych losów bliżej na tyle, żeby naszej środce było wygodniej losować. Czyli żeby nie były tutaj na samym końcu, troszeczkę proszę przemieścić je. To się dzieje oczywiście wszystko w sposób losowy. Za chwilę wszystkie się znajdą w urnie. Natomiast chodzi o to, żeby wszyscy Państwo mieli takie same szanse. O, widzę, że tu narzędzie odpowiedniej się zbliża nam.
Jest przydatne.
Tak, bardzo dobrze.
Ja też bym chciał sobie pograbić.
Bardzo dobrze.
Mi się wydaje, Tadeusz, że ja jakoś tak uczciwie to grabię, wiesz?
Dobrze. Teraz poprosimy o zasłonięcie pani Madzie tutaj bliżej nas, o zasłonięcie oczu. Może okularki pani zdejmie.
Chcesz zdjąć okulary? Tadeusz, potrzymaj. Dobra. Siedzi.
Dobrze, doprowadzimy tutaj panią Madzię, żeby się nie uderzyła. I pani Madzia, jeszcze przed wylosowaniem pierwszego kuponu poproszę o pomieszanie panią Madzię, dobrze? Ja przypominam, że losujemy pierwszy samochód osobowy Toyota Aygo o wartości 68 448 zł. Bardzo proszę.
Dobra, sobie werbel to.
Tak, teraz jeden los. Komisja go sprawdzi i za chwilkę przekażemy Państwu do odczytania. Mhm. Ja się tutaj do Państwa zbliżę.
Chyba ostatni raz taki stres miałem, jak zdawałem maturę ustną z wiedzy o społeczeństwie.
Dobrze. Mhm. Dobrze. Ja przekazuję ten los, ponieważ jest ochrona danych osobowych, będzie mogło zostać odczytane imię i pierwsza litera nazwiska. To pokażę go z daleka, żebyście Państwo widzieli, ale proszę bez zbliżania na nazwisko i tu przekazuję Panu Prezesowi, a za chwilkę komisja wpisze do protokołu dane z tego losu.
Okej, odkładamy, tak?
Ale nie przeczytał Pan?
Jeszcze imię i pierwszą
Imię i
Przeczytać?
Tak, imię i pierwsza litera nazwiska.
pierwsza litera nazwiska.
Simona J. Simona J.
Dobrze, ja tutaj poproszę komisję o wpisanie imienia i pierwszej, znaczy tutaj pełnych danych, tych, które znajdują się na losie, proszę uprzejmie. A my będziemy działać dalej.
Mieszamy?
Tak, poproszę o pomieszanie jeszcze, tak, przed wyciągnięciem. I jeden los. Dobrze. Ja go poproszę. Nazwa gospodarstwa. Dobrze. Mhm.
Okej.
Mam nadzieję, że będzie drugi raz pani Simona J.
Proszę uprzejmie. Możemy odczytać. Mamy zwycięzcę drugiej nagrody. Ja myślę, że nazwę gospodarstwa można odczytać.
Tadeusz M. Ja się uśmiecham, bo bardzo wielu klientów znam, także
Pani Madzia dzisiaj jest pomocnikiem Mikołaja Śnieżynką.
teraz, Wojtek, te werble by się przydały.
No właśnie, tak, tak. Albo przynajmniej te werble.
Magda, mi też się ręce trzęsą, ci powiem szczerze.
Dobrze.
Ja bym chciał widzieć, jak tym klientom będą się trzęsły ręce, kiedy będą odbierać te nagrody.
I mamy nazwę gospodarstwa, to zapewne jest, prawda?
Mhm.
Jak Państwo myślicie, tak? Mhm.
No, tak od nazwiska.
Mhm.
Raczej nazwisko.
Dobrze. Proszę bardzo. Czyli imię i pierwsza litera nazwiska, choć być może pan prezes zna to gospodarstwo, być może, że gospodarstwo jest zarejestrowane właśnie w ten sposób.
Nie jestem pewien, aczkolwiek znam.
Mhm.
Piotr W. Szanowni Państwo, przystąpimy do poinformowania telefonicznie, oficjalnie naszych szczęśliwców. Czy ja mogę prosić komisję o pierwszą osobę?
Tak, poproszę numer telefonu. To proszę, bo jest ochrona danych osobowych, więc my nie będziemy go upubliczniać.
Okej.
Mhm. Proszę dobrze wybrać. Ja tutaj pana skontroluję.
Że jak powiedzieć, że nie ma takiego numeru.
Dobrze. Mhm. I proszę zapytać, czy to jest pani Simona. Dobrze? Bardzo ładnie imię jest.
Dzień dobry pani. Daniel Cupriak, AGROAS z Grodków z tej strony. Czy ja mam przyjemność z panią Simoną?
Tak.
Pani Simono, ja do pani dzwonię z taką bardzo przyjemną sprawę, bo brała pani udział w losowaniu nagrody w firmie AGROAS. No i jak pani myśli, co się wydarzyło, że ja do pani dzwonię?
A zapytaj, czy możemy dać panią na głośno mówiący.
Nie, nie, ja wie pani, ja zaraz będę miał stan przedzawałowy, tak jak i pani, także nie żartuję.
Zapytaj, czy możemy dać panią na głośno mówiący.
Ja mam do pani taką prośbę, czy ja mogę panią dać na głośno mówiący mikrofon? Żeby...
Dobrze, okej.
Momencik. Halo, pani Simono? Halo?
Mikrofon żeś sobie włączył.
Halo?
Tak, słucham.
<laughs> Pani Simono, tak, słyszymy się pięknie. Pani Simono, chciałbym panią oficjalnie już poinformować, że w naszej jubileuszowej loterii z okazji 30-lecia jest pani pierwszą osobą, która wygrała jeden z trzech samochodów Toyota Aygo. Co?
Naprawdę? Proszę pana, naprawdę?
<laughs> Pani Simono, naprawdę.
To chyba żart świąteczny.
Absolutnie, pani Simono, nie, to nie jest żart. Żeby jeszcze formalności stało się zadość, to zaplanowaliśmy wydanie nagrody. Oczywiście można przyjechać tę nagrodę już sobie obejrzeć, nawet za chwilę, to nie ma żadnego problemu. Natomiast 10 stycznia o godzinie, nie wiem, powiedzmy 10 możemy się umówić, 10, 11, powiedzmy, że o godzinie 11 nastąpi oficjalne, uroczyste wydanie tego pojazdu.
Dobrze, dobrze. A gdzie? W jakim miejscu?
W Nowej Wsi Małej, w głównej siedzibie firmy AGROAS.
Dobrze, czy ja jeszcze dostanę jakieś informacje?
Oczywiście
Bo teraz nie mam.
ja do pani powiedzmy za pół godzinki zadzwonię, jeszcze sobie wymienimy informacjami. Pani Simono, byłoby miło, jakby pani teraz okazała tak spontanicznie radość. Jeszcze raz.
Dobrze, bardzo się cieszę, naprawdę. Dzisiaj trudno o jakąś wygraną w dzisiejszych czasach. Bardzo dziękuję. Cieszę się bardzo.
A tu proszę bardzo. Cieszy...
Super niespodzianka na święta.
Pani ma podwójną wygraną, bo pani wygrała samochód i wygrała pani transakcję z najlepszym klientem, czyli firmą AGROAS.
Super, super.
A, takie buty, no.
<laughs> Takie buty, tak jest.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Gratulujemy jeszcze raz. Pani Simono, odezwę się do pani dosłownie za pół godziny, dobrze?
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Dobrze, dziękuję. Do usłyszenia.
Szanowni Państwo, próbujemy się dozwonić teraz do kolejnej osoby, do kolejnego szczęśliwca.
Proszę bardzo. Tutaj pomogę z numerem. Mhm.
Zapytaj, czy ma prawo jazdy.
Dobrze. I proszę zapytać, czy to jest pan Tadeusz.
Kierowca.
Dobrze?
Mam przyjemność znać tego delikwenta, tego szczęśliwca.
Znamy go wszyscy.
Proszę.
Znamy wszyscy, często bywa w firmie.
Dzień dobry, Daniel Cupriak, AGROAS. Czy ja mam przyjemność z panem Tadeuszem?
Tak jest.
Panie Tatko, ja mogę dać pana na głośno mówiący?
No, możesz dać.
Momencik.
Słyszymy się dobrze?
No.
Panie Tadku, ja chciałem pana poinformować, że w naszej jubileuszowej loterii z okazji 30-lecia, jako jeden z tysiąca, przypomnijcie mi, 150, 10 155 losów został pan wylosowany i wygrał pan samochód marki Toyota o nazwie Aygo.
155. X, Aygo X.
Co pan na to?
Nie, to chyba jakieś żarty chyba.
<laughs>
Bo raczej nie przewidywałem.
Nie przewidywałeś. <laughs> Panie Tadeuszu, my też nie przewidywaliśmy, nie od tego jesteśmy. Widocznie pana szanse były wysokie, dużo pan zakupił, więc tych losów było prawdopodobnie dużo. Znaczy, no my gratulujemy, także bardzo się cieszymy.
Się cieszę z tego i bardzo dziękuję, że akurat spółdzielnia nasza została wylosowana. Także no nie wiem, co mam powiedzieć, no.
Możesz krzyczeć, można krzyczeć.
Zaskoczony. O!
Super, super. Panie Tadku, ja do pana zadzwonię za dosłownie pół godziny i dokładnie sobie omówimy sam proces i datę wydania tego pojazdu. Mam nadzieję, że zrobimy sobie wspólną fotografię, żeby to upamiętnić. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie gratuluję.
No, dzięki bardzo.
Cześć.
Także
No, dzięki bardzo. Cześć. Przystępujemy do zadzwonienia, poinformowania trzeciej osoby. Czy ja mogę prosić panią przewodniczącą?
Tak, tak, proszę bardzo. Już tutaj pomogę z numerem telefonu, proszę. I to jest pan Piotr. I najpierw proszę się upewnić, tak.
Jeszcze raz? Tak.
Mhm.
Jest dobrze?
Tak, sekundeczkę, ja jeszcze sprawdzę. Tak, mhm. Pan Piotr.
Miejmy nadzieję, że pan Piotr odbierze.
Halo?
Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Daniel Cupriak, AGROAS, kłaniam się.
No, witam, witam.
Panie Piotrze, ja do pana dzwonię w takiej sprawie, bo dzisiaj jest losowanie nagród w losowaniu z okazji jubileuszu firmy AGROAS, 30.
Tak?
rocznicy. Panie Piotrze, jeżeli pan pozwoli, to ja pana chciałem dać na głośno mówiący, bo no, pan wygrał, także to chciałbym, <laughs> żebyśmy się wspólnie cieszyli tym pana sukcesem. Także jeżeli pan pozwoli, to ja...
Co wygrałem, proszę
A już panu wszystko powiem, dobrze? Mogę pana dać na głośno mówiący?
No oczywiście.
Dziękuję. Dobrze, panie Piotrze, no jest pan szczęśliwcem, został pan wylosowany spośród 10 155 losów. Także naprawdę no musi pan mieć szczęście niesamowite w życiu.
Brawo!
Jeszcze nigdy, nigdy naprawdę nie wygrałem nic, także <laughs> pierwszy raz.
Panie Piotrze, no oficjalnie panu gratuluję wygranej samochodu Toyota Aygo. Ja sobie pozwolę do pana zadzwonić za pół godziny, umówić dokładnie termin, sposób odbioru tej nagrody. Teraz można krzyczeć.
Super, nie. Teraz to dzięki wielkie, no nie spodziewałem się, naprawdę, jestem bardzo, bardzo poruszony tym, no bo naprawdę nigdy nic nie wygrałem, także no pierwszy raz mi się coś takiego przydarzyło w życiu, także no widzi pan, no to w sumie syn chyba mnie tam namawiał, bo to już jakiś czas temu było do złożenia te dokumenty, także ja już powiem panu nawet tak szczerze mówiąc, to już w ogóle o tym zapomniałem.
Tak, tak. Proszę bardzo.
Ale tak naprawdę wygrał pan podwójnie, panie Piotrze, bo wybrał pan najlepszego partnera biznesowego, bo skoro wygrał pan pierwszy raz, no to najlepszy partner biznesowy i jeszcze nagroda.
No współpraca, no to dokładnie, no teraz to już na pewno będzie najlepszy. <laughs>
Tak, <laughs> teraz tak. Także panie Piotrze, jeszcze raz bardzo serdecznie panu gratuluję. Do pół godzinki się dzwonimy, ustalimy szczegóły wydania.
Dobrze, dobrze, no dziękuję uprzejmie.
Do widzenia, dziękuję. Dzięki bardzo, że wzięliście udział w naszej loterii, że handlujecie z nami. Naprawdę jesteśmy bardzo szczęśliwi. Jest nam bardzo, bardzo miło, że tak różne osoby wygrały, że wzięliście udział w tej loterii. Dzięki wam za to, że jesteście z nami. Są trochę młodsi klienci i wiekiem, i stażem z nami, i trochę starsi klienci. To też było zaskoczenie. Ja miałem ogromną przyjemność i niesamowitą zabawę móc w ogóle do was dzwonić. Dlatego pytałem, z kim rozmawiałem, bo nie wszystkich was znam osobiście. Niech te samochody naprawdę się świetnie wam spisują. Tego wam życzę.
Dziękujemy.
To dla was brawa.